Wanda Bacewicz, Być głuchoniemym. Wyciszyć telewizję i patrzeć i cieszyć się komedią otwieranych niemo ust, gestów bez pokrycia. A jeśli można je odczytać jako banał, <laughs> wyłączyć obraz. Nie słuchać wywoławczych słów, kropla po kropli rozpętają powódź. A jaka ziemia na koniec się wyłoni, jeśli nie rafa za rafą albo mokradło, bez grudki nadziei? I nie mówić nic, aby opór nie budził oporu. Zamknąć oczy, myśleć dla siebie, o wszystkim ważyć logicznie.